Szanowni Państwo, serdecznie Państwa pozdrawiam z Kancelarii Premiera. Rok dwa tysiące dwudziesty to czas wielkich rocznic, choćby setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej czy setnej rocznicy narodzin największego z Polaków. Rocznic, które tak mocno zapisały się w naszej historii i kulturze i przede wszystkim w naszych sercach. Dlatego tak ważne jest tworzenie i promocja dzieł kultury, które te idee przekazują dalej. Dlatego tak ważna jest promocja i tworzenie dobrych, wartościowych, patriotycznych filmów. Tym bardziej jako pełnomocnik rządu do spraw Polonii i Polaków za granicą cieszę się, że tegoroczny jubileuszowy piętnasty Festiwal Polonijny Losy Polaków odbywa się dzięki dofinansowaniu z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Mam nadzieję, że festiwal przyczyni się do propagowania nie tylko bohaterskich postaw naszych rodaków, ale także do poznania wybitnych, jeszcze nieodkrytych postaci, jak choćby znany nam wszystkim, ale nieznany powszechnie Ignacy Łukasiewicz, wizjoner, który zapoczątkował przemysł naftowy w Europie. Gratuluję organizatorom i twórcom i życzę Państwu wspaniałego i owocnego czasu. Dziękuję bardzo.